Za chwilę Kicia Kocia w Mini Mini Plus.
Zapowiada się bardzo kolorowy dzień.
Ślimak Mak i Biedronka Onka poznają świat na swój własny, wesoły i kolorowy sposób. To przygoda pełna zagadek, w której każdy uśmiech rozwiązuje wszystkie problemy.
Lubię zegarze psikus.
Smaczne oczka od poniedziałku do piątku o siódmej czterdzieści pięć i osiemnastej pięćdziesiąt w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
To właśnie on, Baranek Shaun. I jego starszym przyjacielem też są. Bez przerwy płata kwitle ludziom oraz psom. Także gusto, pokochasz go, to właśnie on, Baranek Shaun.
Baranek Shaun od poniedziałku do piątku o piętnastej dziesięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus. Bohaterowie ukochanej przez wszystkich serii książek zawitali do Mini Mini Plus.
Ja jestem Muminek. Jak ci na imię?
Mała Mi.
Jestem Paszczokiem. Witaj, Włóczykiju. Migotka! Mm. Możemy
Canal Plus.
Na program zaprasza jego sponsor, Story House Egmont, wydawca magazynu Mini Mini Plus.